Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej, mieszkańcy Kocierzewa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na cmentarzu wojennym w Kocierzewie Południowym w 86. rocznicę wybuchu II wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w 1939 roku oddali życie za ojczyznę. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, którzy dla ojczyzny do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam wszystkich bohaterskich żołnierzy, którzy w 1939 roku przeciwstawili się niemieckiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wołam żołnierzy z Westerplatte i Helu, obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku, bohaterów znad Warty i Bzury, spod Mławy i spod Borów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, walecznych ułanów spod Krojant i Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Stańcie do apelu!